Szczęść Boże, kochani. Mamy dzisiaj trzydziesty trzeci dzień do Wigilii Zesłania Ducha Świętego, więc można powiedzieć, że ta temperatura już pomału wzrasta, już gotuje się coś w naszej duszy, w naszej świadomości, w oczekiwaniu na to, że ten Duch Święty na nas, na nas po prostu stąpi. Ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, że przyjęcie Ducha Świętego, że posługa w Duchu Świętym nie jest wcale, można tak powiedzieć, bułką z masłem, ale jest naprawdę wymagającym i bardzo trudnym zadaniem. Jeśli chcesz coś na ten temat usłyszeć, to proszę, zostań ze mną krótką chwilkę. Do tej pory mówiłem o tym, że Kościół się dynamicznie rozwija. Żyją w głębokiej jedności, wszystko mają wspólne. Dzięki słowom świętego Piotra nawracają się po prostu tysiące. Ale w tym takim sielankowym, przebudzeniowym klimacie doszło już do pierwszej bardzo trudnej sytuacji, mianowicie czytaliśmy o tym, że śmierć poniósł święty Szczepan, prawda? Ten nasz pierwszy męczennik, który został zabity za to właśnie, że głosił Jezusa Chrystusa, że głosił zbawienie w Jezusie Chrystusie, że głosił wypełnienie się czasów, wypełnienie proroków, którzy zapowiadali to, że właśnie przyjdzie Mesjasz. I on za tego Mesjasza oddał po prostu życie. I chcę wam powiedzieć, że to nie koniec, bo właśnie dzisiaj w ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy o tym, że na kanwie, tak powiem, śmiałości zła i śmiałości tych ludzi, którzy zwalczali wtedy pierwszych chrześcijan, doszło do wielkiego prześladowania. I na czele tego prześladowania stała konkretna osoba. Więc można powiedzieć, że to było takie prześladowanie ze złym pomysłem, że to było takie prześladowanie zaplanowane, aby zniszczyć coś, co jest tak naprawdę bardzo, bardzo dobre, nie? Czyli rodzący się pierwszy Kościół. I dlaczego akurat to dzisiaj chciałbym tak podkreślić? Z tego względu, że moi drodzy, każdy z nas, kto otwiera się na Ducha Świętego, który stara się budować Kościół, ten Kościół, można powiedzieć, zwłaszcza w sercach poszczególnych osób, bo wiem, że on się gdzieś zradza w każdym z nas i w każdym, w każdej osobie, która rozpoczyna wiarę z Bogiem, jest też, tak powiem, wystawiona na tego typu trudności, czyli celowe, zamierzone krzywdy, które ktoś chce względem, no nie wiem, każdego z nas po prostu podjąć. Jest to oczywiście bardzo, bardzo trudne. Ale jeśli byśmy właśnie systematycznie wszystko przyjmowali, to, co Pismo Święte do nas mówi w kontekście naszego życia, to chciałbym też powiedzieć, że jest to konieczne. Że jest to po prostu konieczne. Więc mm, moje pytanie na dzień dzisiejszy dla każdego z nas jest takie. Czy znosisz trudy, czy znosisz jakieś celowe, zaplanowane działania złe względem twojej osoby właśnie dlatego, że jesteś świadkiem Chrystusa, że starasz się robić w życiu po prostu coś dobrego w imię Boże. I z tym nas dzisiaj wszystkich, kochani, zostawiam i do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Z Bogiem.